Mniejsza wiata na świecie. Kosy napchane. Musieli tutaj aż włożyć, bo się nie mieściło. Jakieś sita. Chyba nie patrzę tu, bo to jest taki blok, co wszystkie okna są skierowane na to, więc lepiej nie. Tu mamy jakieś od mebli coś. Tutaj mamy. <laughs> Tylko jak to się otwiera, w którą stronę? No tak, dobra. Stara krata. Zobaczymy, czy to jest otwarte. Tak. Jest wyjęta. Jakieś kanapki stare. Bo idę stąd, bo się boję trochę, bo to jest w bloku tam od drugiej strony też jest wejście. Kurde, trochę się boję, więc idę. Trzeba to zamknąć. Jesteśmy na ulicy Asnyka, tutaj gdzie też za bardzo nie chodzę. Lustro okrągłe, jakieś takie rzeczy. Stara półka łazienkowa, to taką znam. Pach z tych mebli nawet pachnie P R L-em. Nie da się tego zapachu opisać. Co w tym worku jest? Czy to jakieś kable są? Nie. I co to jest? Nie wiem. Maryja. A są jakieś kable, no. To ja w tym zaraz pogrzebię. Poza kamerą, bo przecież lepiej dwoma rękami. Aha. To tu coś jeszcze jest. Spłuczka, drzwi łazienkowe i tyle. Od Zelmera coś jakiegoś. To jakieś plastiki.
I to za D V D. Raczej pusty, dobra, walić. Jakaś walizka. Sam syf, widzowie. Sam syf tu jest. Aha. Płytki, kafelki jakieś. Tu syfu jest tam najwięcej. O. Jakieś gabaryty przy wiacie. To dobry znak. Ech. No znak dobry, ale czy zbiory będą dobre? Ech. Szczerze wątpię. Ta, same mebelki. Standard, widzowie, standard. Jeśli chodzi o śmieci. Mebelków od cholery. Idziemy sobie tu. Jakieś drewno tylko pod wiatą, ale we wiacie coś może być. Ach. Świecę tu nawet latarką z telefonu. Nic. Czekaj, co to jest? Aha, wiem co to jest. Od telefonu stacjonarnego. Atlantel. Taki nowszy stacjonarny, ale jednak. No tutaj to... No tutaj to dobrze jest, no. Ale tutaj, widzowie, patrzcie co tutaj się dzieje. Cholera. Puste raczej. Nie wiem, czy to uranowe szkło, czy nie. Czy to takie poświaty, nie wiem. Tak, takie naczynie mi niepotrzebne. Tu są drzwi stare. Z takim miękkim oparcie od... Tam od, jak coś od drukarki jakaś część. Kurde, to jest buty. Butów od cholery.
Kaptur od kurtki. To od samochodu, od Forda jakiegoś. Buty dziecięce. No. Tu jakieś lustro łazienkowe, tu jakieś... Ale tu raczej nic nie będzie już. Ale tyle tu jest rzeczy, że ja pierdylę. Mm. Czy pada, czy mi się wydaje? A, tu kineskop kolejny raz pieprzony. Może mi się wydawało, że pada. Tab cztery. Nie, tu nie ma w środku. Niestety. A nie, nie wydawało mi się. Naprawdę pada. Cholercia. Nie no, kropi delikatnie, ale i tak. Ech, idziemy gdzieś dalej, bo pada. Hmm. Nic. Hmm. Hmm. Drewno jakieś. Hmm. No ten kibel tu był. Szkoda, bo myślałem, że coś nowego. A tej lodówki chyba nie było. Magnesy z kotkami. Leroy Merlin jeszcze jest. I magnes, który odczepiłem mu plastik. Tu się jakiś przyciska. Da się on otworzyć, czy to się tak otwiera? O tak, dobra. Aha. Taka nowoczesna, ktoś ją wywalił. To jest nowoczesna. Ja mam nawet starszą w domu, ale sprawną. Dobra, jesteśmy tu znowu. Czy coś się zmieniło? Czy coś ubyło, coś przybyło? Hmm. Wątpię. Samsung. U H D Curved T V. No curved, jak to się powinno mówić, ale mówię curved, bo brzmi śmiesznie. Czyli zakrzywione, teraz nie robią zakrzywionych podobno. Telewizor tylko monitory robią.
Kasety chyba. No kasety. Kur. Tu kserowana okładka. Złoty dziewięćdziesiąt za taką kasetę? To chyba szafka pod telewizor stara, chociaż nie wiem. Ach, nic ciekawego. Idziemy dalej. Co tu jest? A to opakowe, obudowa po świetlówce, to pamiętam. Uwaga, głębokie wykopy, przejścia nie ma. No strasznie mi głębokie. Pojemniki przenieśli. Całe pełne. Ten na szkło. Pełne. Otwieramy. Zamknięte. Cholera jasna. Nie żartuję przecież. Mm. Tu mniej już rzeczy. Ej, co to jest takie? Tam coś się buja. Zaraz to zobaczę, ale najpierw coś takiego świecącego. Myślałem, że to jakiś rejestrator samochodowy czy coś takiego. To musiałbym to zobaczyć. O, tylko, mebel, tylko kanapa doszła chyba. Mebelki były. To jedzie szybko. No. Hmm. Jakaś lampa jest. Czekaj, musiałoby tej klapy nie być, jakbym się tam schylił.
A musimy ją odchylić. No bo patrzmy dalej. Koło wiaty. Jakieś pudła, jakieś części mebli, koszyki od truskawek. Kibel, ta klapa cały czas tu jest. Tak jak na osiedlu Niepodległości, nie, Legionów. Pewnie nadal jej nie, nie wyrzucam, tylko będzie tutaj stała cały czas. I woda w środku jest. Chyba samemu tam popatrzę. Nie wiem, co robi farba w pojemnikach na śmieci od poczty, ale nie wiem. W sumie są ogólnodostępne, więc pewnie każdy sobie wrzuca coś. I pod wiatę, chociaż tam jakiś pan jest, to zobaczę chociaż z daleka, czy jakieś meble wyrzucają. Jakieś szuflady pod inną wiatą, bo tamtej też były, też były meble, ale tutaj mogę sobie nagrać. Bo tam jakiś pan chodził, coś wyrzucał czasem, więc wolę nie, wolę nie ryzykować. Oto jakieś rzeczy od auta. Tu jakieś kartony. Same kartony, czy coś jest w tych kartonach? Tu są buty, czy nie ma butów? czterdzieści pięć, ale ktoś ma kurde kopyta. Parady. Nie, nie ma tu nic. Chyba. Nie, raczej tu nie ma. Jakieś... Nic ciekawego. Nareszcie otwarte. Jakieś ubranie, kurde, ktoś rozrzucił. Cholerka jasna. Mm. Dobra, jesteśmy tutaj dalej. Byłem w kilku miejscach, a niektóre nie nagrywałem, bo nie było sensu. Coś jedzie, jakaś policja czy karetka. Szafka jakaś stara. Jakieś buty. Mm. Mm. Ech, nic ciekawego. Tutaj, gdzie znalazłem moją podkładkę, podmyszkę. Mamy kur walizkę jakąś.
Jakiś kosz na pranie. Umywalka. Kurde. Od wentylatora. Ym, chyba już nic. Tu jest od tego wentylatora. A chińszczyzna jakaś. Muszę coś wyrzucić swojego. O, Arktisy. W takim już opłakanym stanie. Przewodówki czy bez przewodówki? Tego nie wiem. Ale szkoda ich. Nie wiem, czy je brać, czy nie brać. Jeszcze zmieszane sprawdzimy. Serki w jakimś różowym. A czekajcie, bo Arktisy mają takie dziwne wejście. I w ogóle gąbki są sklejone, to nie wiem, czy jest sens. Chociaż słuchawki nawet fajne, ale kurde, ich stan i przewód, jaki podpinamy do nich, to słabe niestety. Jeszcze tu jest wiata. Przybyły te gumolity, bo nie było ich wcześniej. To mogę powiedzieć, bo pamiętam. Hmm. Nic ciekawego. Idziemy dalej. Po prostu. Dobra, coś tu jest. Zbrojenie od czegoś doszło. Takie komódki, jak ja ostatnio znalazłem. Tylko dwie. Ale nigdzie ich nie wyciągnę. Mama by chciała, ale ja ich nie, nie dam rady, bo za głęboko. To jest wada tych pojemników półpodziemnych, że wszystko jest kurna głęboko. Tam raczej nic nie doszło, tam nawet nie idę. Chyba, no. Albo w sumie zobaczę, jak już kurde jestem. O, ale coś doszło. Nie, raczej nie. Raczej nie doszło. A z tyłu. Nie można zobaczyć zawsze, tylko... Takie co to jest? Jakiś bidon. Hmm. Dobra, jesteśmy. Znowu tu, czy coś doszło, czy coś ubyło, czy coś. Nie wiem, nie ma chyba raczej. Tylko tu doszło, cały pełny dzwon jest.
Tu też dużo jest. Tam, gdzie jest pojemnik dzwon i zamknięta wiata, to nic nie było. Jest nadal niebieski tablet, czy już nie ma? Nie ma, wzięli. Pojemnik na papier cały pełny. Na plastik też. Hmm. Tu mop ze spryskiwaczem i tyle, nic ciekawego. Się nie nagrało oczywiście pewnie. Idziemy teraz tam. Chyba. No tak. Której położyłem nadal nie ma. To nie jest nadal, tylko ta pralka, co ja ją tutaj położyłem. Jakieś kartony, to nieważne, trzeba szybko. Takie buty położyłem w worku. Ktoś sobie je zabrał i dobrze. Bo były w dobrym stanie. Rozmiar był nawet mój, ale nie brałem, bo moja mama nie lubi, jak ma zniszczone. Były mało co zniszczone w środku. Na zewnątrz były dobre. Karuzelki na pranie. No, jakieś skarpetki. Dobra, idziemy dalej. Dobra. Nic, idziemy dalej. Hmm. Hmm. Czekaj, coś tu widzę. Takie do obcinania. Aha, nie, to jest mop. Myślałem, że to takie, takie cążki. Rysik. Ciekawe, czy sprawny. Sprawny. Mogę sobie zabrać. Dobra, idziemy dalej. Kurde. Dobrze, że to nie pszczoła. Chyba. Nie, to pszczoła, dobra. Nie patrzę, patrzę na szybko, bo przypadkiem ją dotknąłem, ale na szczęście nie urządliła mnie. Oby tego nie zrobiła w najbliższych sekundach. Pełne wszystko, dobra, idziemy stąd, bo to boję się tej pszczoły. Jakiś hel do balonów tu był. Jakieś dzieci się bawią, cholera. Dobra. O ja pierdaczę.
Już pojemniki były. Ktoś całe poje- wszystkie pojemniki swoje wywalił. Pewnie ktoś się wymieniał. Wymieniała. Raczej. Bo to kobiety bardziej się tym zajmują. Tak szczerze, jak, jak ja bym miał to robić, to ja bym miał cały czas te same. Nie ma. Już w tej wiacie takiej co. Tu było kiedyś naładowane kartonów. I idziemy sprawdzić. Coś tu przybyło, zaraz zerkniemy. O ja wale. Tu jest zawsze przeładowane. Teraz to tym bardziej. O ja. Nawet nic sprawdzić nie mogę, bo już spadają śmieci. Tu wentylator pieprzony. Rury jakieś. Ech. Szkoda kurde gadać. O. Mam takie tylko nowsze. Nie starsze właśnie. Naprawdę, czy to jest... Czy to jest plastik? Nie będę reszty przekładał, tylko pokazałem, gdzie się powinno wrzucać tego typu śmieci. Idziemy stąd, bo już kurde. Nie chce mi się patrzeć na ten syf. Tu mamy jakieś takie coś. No, idziemy. Ekstremę. Fotel gamingowy. Albo biurowy, nie wiem. Tu jest tu gdzie wiata zamknięta. Ech. Raczej nic tu nie ma. A wiata jaka? No a jaka miała być? Otwarta? Ja bym powiedział, że tak, ale kurde niestety nie. Idziemy dalej. Hmm. Opona rowerowa. Dobra, idziemy dalej. Tu raczej niczego nie ma. I na koniec, nie no nie, na prawie koniec. Wiateczka, wiatka.
Ta. Jedna z moich ulubionych, jak już mówiłem. Do, co doszło? Ta hulajnoga bez kół. A w kiepskim stanie jest. A nie, bo ona chyba tak ma być. Miękkie ma fajne rączki. Ale kół nie ma i ma zgiętą kierownicę. No chyba, że to się składa, nie wiem. Zobaczę. A tu i tak taka do, ćwi- do, do, do trików, coś takiego. Aha. Aha, tym razem zamknięte. Jakieś buty. Jedne bardziej zniszczone, drugie mniej. A to za pumy. Zniszczone już trochę. Jakiś kabel, to jest kabel czy nie? Tam to coś. Nie wiem, spróbuję to wyciągnąć poza kamerą, bo z telefonem w ręce to ciężko. Tu w plastikach pełno. W papierach. Dzik. Ktoś zamawiał coś z dzika. Jakieś, albo nie, ktoś sobie kupił chyba te napoje. Jesteśmy dalej. I mamy mm, to samo co było. Chy. Tak, to samo co było. Nie chyba. To samo co było naprawdę. Nic. Trochę jest w plastikach. Trochę też jest. Tu też trochę jest. Muszę jakiś czas temu opróżniać, że nie ma dużo. Kiedyś były pełne. Nic. Tu zawsze nic nie ma. Nie wiem, po co tu ja patrzę. To jest jeden z gorszych śmietników. Tu kurde nic nie ma w tym. Zawsze nic ciekawego jest tutaj w tych gabarytach.